Czołem, społem, kluski z rosołem. Witajcie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć troszkę na temat systemów bezpieczeństwa, w które jest wyposażona Toyota. Gdyby ktoś chciał obejrzeć krótki film, bo czasami macie takie sugestie, że słuchaj, to można było powiedzieć w 20 sekund. Ja myślę, że to można powiedzieć w 5 sekund. No więc jeżeli chcielibyście już się dowiedzieć, czy Toyota ma działające systemy bezpieczeństwa i czy moim zdaniem one są czegoś warte, to możecie już przestać oglądać. Jeżeli nie, zapraszam dalej. System pierwszy, pierwsze rozwiązanie, uwaga. Co się w tej chwili wydarzyło? Widzieliście, że na tablicy rozdzielczej w centralnej części, na tym głównym wyświetlaczu pojawił się mocno czerwony kolor ze znakiem stop oraz został wyemitowany sygnał dźwiękowy. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, które było sporym zaskoczeniem dla początku dla mnie, które polega na tym, że jeżeli zbliżamy się ze zbyt dużą prędkością, a raczej myślę, że przyspieszeniem, bo ta prędkość to może być nawet 30 na godzinę, do pojazdu, który znajduje się przed nami na przykład na światłach, wówczas ma miejsce tego typu, powiedziałbym, sytuacja ostrzegawcza, tak? Te systemy się uruchamiają i no, na przykład będąc zmęczonym gdzieś za kierownicą, kiedy się zagapimy, otrzymujemy tego typu prosty przekaz, myślę, że bardzo, bardzo pomocny, który może nas po prostu z jakiegoś letargu, nazwijmy to, wybudzić. I to jest jeden, powiedziałbym, z głównych elementów, o których chciałem wspomnieć. Myślę, że przynajmniej 4 mogę pokazać, a raczej powiedzieć o nich. Drugi to jest system ostrzegający przed zmianą pasa ruchu. W tej chwili poruszam się wolno, więc jakby tego specjalnie nie będzie widać. Tutaj na tablicy rozdzielczej znajduje się właśnie informacja o tym, że ten system został aktywowany. Włącza się go tutaj na kierownicy z kolei tym przyciskiem, ale system w ogóle działa powyżej 50 km na godzinę, czyli można powiedzieć, że z założenia służy on do poruszania się z większymi prędkościami gdzieś pewnie poza miastem. Oczywiście, że czasami w mieście może się przydać, no ale generalnie rzecz biorąc, jeżeli poruszamy się przepisowo, zaraz zobaczymy, co się w tej chwili stanie. Na sekundkę pojadę szybciej, uwaga, dzieci, nie róbcie tego w domu. To jest właśnie drugi jakby z elementów, które chciałem pokazać, które chciałem zademonstrować, czyli rozwiązanie związane ze zmianą pasa ruchu. Mnie osobiście to troszkę irytuje, bo niezależnie od tego, czy bardzo chciałbym, żeby on pokazywał to, czy nie, no to jakby ten sygnał się pojawia. Moim zdaniem to jakby konieczne nie jest, ale również może pomóc w sytuacji długiej drogi, monotonii, na przykład związanej z poruszaniem się po autostradzie. No, na naszych polskich drogach to ona nam za bardzo nie grozi, no ale powiedzmy, że tak mogłoby się zdarzyć. Dobra, to na razie byłoby tyle, ponieważ jeszcze chcę Wam pokazać jedną rzecz, ale w tej chwili nie mam możliwości, ponieważ nie znajduje się tutaj żaden znak drogowy. Tyle powiem. Do następnego razu zatem. No dobra, jestem z powrotem i pokażę Wam jeszcze ostatnią rzecz i jedno skomentuję. W tej chwili na tablicy się nic ciekawego nie dzieje, natomiast mijam znak drogowy. I zobaczcie, co się stanie. Przejechałem obok znaku drogowego i co się dzieje? Ano tak, pojawił się na tablicy rozdzielczej. Czyli krótko mówiąc, ten moduł, który znajduje się obok lusterka wstecznego, poza czujnikiem deszczu, posiada również, można powiedzieć, no, kamerę, jakiś skaner znaków drogowych związanych z ograniczeniem prędkości. Czy on się nigdy nie myli? Myli się. Czasami chyba rzeczywiście potrafi coś źle sczytać, czasami gdzieś w cudzysłowie mówiąc nie zauważy znaku, ale jednak działa. I co ciekawe, zwróćcie uwagę, że działa w taki aktywny sposób. W tej chwili jadę wolniutko i ten znak jest taki jak był, czyli koloru białego. Zobaczcie, co by się zdarzyło, gdybym przyspieszył. Właśnie, no tego też nie pokażę, ale to też jest ciekawy feature w tym sensie, że jak już wykonam manewr, włączyłem kierunkowskaz, tego znaku już tutaj nie ma, więc na słowo możecie mi uwierzyć, że znak byłby czerwony. Czyli on by też zmienił swój kolor ze względu na prędkość nieprzepisową. Dodatkowo jeszcze dopowiem Wam taką rzecz. Myślę, że najciekawszą z tego wszystkiego. Otóż ostatnio miałem okazję przejeżdżać przez szlaban, który był w trakcie otwierania się, zaabsorbowany rozmową chyba z teściową, wtedy mamo, pozdrawiam. No, zapomniałem się, to znaczy ruszyłem szybciej, bo ja nie jechałem wtedy, tylko ruszyłem dosyć szybko i wyobraźcie sobie, co się stało. Tak, niczym Tesla, tudzież inny samochód autonomiczny, samochód sam się zatrzymał, tak? Toyota się zatrzymała, poczułem ucisk na obojczyku pasa bezpieczeństwa, no byłem mocno zaskoczony tym, co się stało, zupełnie nieprzygotowany na to, że nagle samochód się zatrzyma, a jednak on to zrobił, czyli Toyota potrafi faktycznie sama się zatrzymać. Według mnie jest to doskonały system. No dzięki Bogu nigdy nie miałem okazji zobaczyć, jak działa w przypadku rowerzysty, tudzież pieszego. Mam nadzieję, że też by zadziałał, natomiast no, w tej sytuacji przeszkoda, która była przed samochodem, zasygnalizowała na tyle mocno, jakby pobudziła ten system do działania, że samochód po prostu się zatrzymał. Wow, naprawdę muszę Wam powiedzieć, że no spodziewałbym się tego po jakichś innych bardzo drogich autach, o wiele droższych niż Toyota, która no też oczywiście tanim samochodem nie jest, ale mimo wszystko no nie jest to jakaś zaawansowana BMW, Mercedes czy wspomniana Tesla.
No i cóż, tak te systemy wyglądają, słuchajcie. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, do komentowania. Jeżeli macie pytania, piszcie. No i cóż, kciuk w górę i szerokości życzę, szczególnie Wam, drodzy kierowcy tak fajnych samochodów, jakimi są Toyoty. Do usłyszenia, trzymajcie się.